Emocje wspaniałe. No, zrobiły dziewczyny, naprawdę osiągnęły coś niebywałego. Tak naprawdę spełniłyśmy marzenia i, i dzisiaj mistrz Polski z G K S Katowice. Cały sezon był bardzo trudny, wiele, wiele przeszkód po, po drodze na, napotkałyśmy, ale tak jak powiedziałam, każda, każda ta przeszkoda nas wzmacniała, wzmacniała drużynę i, i tak naprawdę pokazała, że to jest monolit i dziewczyny naprawdę mimo wszystko ta wytrwałość i te dążenie do tego kierunku, jaki sobie obraliśmy, Mistrzostwo Polski, miało sens.
Absolutnie sukces bez precedensu. Po raz pierwszy G K S Katowice ma mistrza, Puchar Mistrza Polski. E, Mistrza Polski to się jeszcze nie wydarzyło w G K S-ie. No, y, są to dziewczyny i z tego się bardzo cieszymy. Pokazują, jak rzeczywiście powinno się grać w piłkę, jak powinno się walczyć na boisku i mam nadzieję, że panowie pójdą w ślad dziewczyn. Musimy o tę markę dbać i też ją cały czas budować. I tak się też stało i popatrzmy na, na tą wielosekcyjną gieksę, to od siatkarzy aż skończywszy na hokeju, poprzez futbol. No, można powiedzieć, że pełen, pełen worek sukcesów, taki, których jeszcze do tej pory w historii tego klubu nie było.
Bardzo dużo się zmieniło od tego czasu, kiedy ja zaczynałam grać w piłkę, tak naprawdę piętnaście lat temu, e, kiedy zdobywałam e, już wcześniej swój pierwszy tytuł mistrzowski w zupełnie innym klubie, to patrząc teraz na to, co się dzieje w Katowicach, e, to myślę, że tak naprawdę idziemy w bardzo dobrym kierunku i wszystko kieruje się w stronę profesjonalizmu.
Myślę, że każdy, który nas śledził przez cały sezon, wie, że to nie było dla nas bardzo łatwy sezon, aż trzy zawodniczek nam wyszły z pierwszego składu i to tak jak się mówi, że właśnie sukces rodzi się w bólach i to było ewidentnie dla nas widać, że to był bardzo długi, trudny, ale cieszę się właśnie wynik końcowym, że właśnie jednak mamy to mistrzostwo.
Z tego, co słyszałem, P Z P N dał trzysta tysięcy, tak? To my nie możemy być gorsi, a więc też drugie tyle dołożymy do waszych, do waszych tych premii.
Tu kwestia premii na pewno jest to, jest to coś fajnego dla dziewczyn i każda będzie mogła spędzić wakacje i odpocząć w jakimś tam sobie miejscu, które wymarzy, ale, ale tak jak jeśli chodzi przez pryzmat całego sezonu, to tutaj dziewczyny, powiedziałam, my jako kobiety robimy, naprawdę kochamy to, co robimy i kwestie finansowe to jest, to jest bardzo przyjemne, że tak powiem, wisienka na torcie.